Ah.
Hej, Penny, widzę, że bardzo cieszysz się tą piękną pogodą.
Hehe.
Ho, niezły trik!
Oba?
Czy coś nie tak? Czy to jest Bobby?
O. Ora.
Hmm, wygląda, jakby łowił ryby. Ale co to za hałas? Hej, Bobby, lepiej się obudź. Odpływ zabiera cię w głąb morza.
O.
O nie, chyba nie damy rady go obudzić.
Aha.
O nie, tylko spójrzcie na te ostre skały. Bobby zaraz na nie wpłynie.
O. O. O.
O nie, to nie wygląda dobrze.
Um. Oh no no.
Bobby dalej śpi, a zaraz zacznie tonąć.
Oh. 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 Oh.
Oczywiście, super ciężarówka. Lećmy szybko go zawiadomić.
Oh.
O. O.
Carl, biedny Bobby zasnął podczas łowienia ryb. Zabrał go odpływ, wpadł na skały i zaczyna tonąć.
O. O.
Carl, będziesz musiał przetransformować się w coś, co potrafi szybko poruszać się po wodzie. Czy masz coś takiego?
O. O.
Wow, to jest właśnie nasz bohater.
O.
Hmm.
Ah.
Oh.
Oh.
E, przyjaciele, chyba powinniście uważa... uważać.
Ah.
Haha, wybaczcie, ale Bobby potrzebuje pomocy superciężarówki, dlatego tak pędził. Właściwie każda pomoc się przyda. Czy moglibyście sprowadzić Toma Holownika?
Ah.
Dobra robota, superciężarówko. Znalazłeś Bobiego.
Oh.
On nie dość, że śpi jak kamień, to jeszcze tonie jak kamień. Dziękujemy za pomoc, Penny. Lepiej teraz wracaj na lotnisko, zanim skończy ci się paliwo.
Oh. Oh.
Tak jest, superciężarówko. Teraz Bobby przestanie nabierać wody.
Whoa.
A to jest nasz Tom Holownik.
Oh.
Hej, Bobby, zgadnij, co się stało. Właśnie uratowała cię superciężarówka.
Oh.
Wielkie dzięki, superciężarówko. Tom Holownik zajmie się Bobbym. Kolejny raz uratowałeś nas, superciężarówko. Do zobaczenia w następnym odcinku. Hej, dzieciaczki, jedziecie sobie na wycieczkę? Tylko ostrożnie, przyjaciele, ta droga jest bardzo niebezpieczna. Mhm. A co to takiego? Trzęsienie ziemi i spadające głazy. Jerry, szybko, zabierz stąd dzieciaczki. Wszyscy jesteście cali? Zostaliście uwięzieni.
Ba-di-ba-ba, ba-ba.
Przez te głazy nie da się wyjechać. Masz rację, Jerry. To jest zadanie dla super ciężarówki. Mam nadzieję, że zauważy sygnał. Hej, Carl, dzieciaczki potrzebują twojej pomocy. Na drodze zwaliły się głazy i zostali uwięzieni. Pomożesz? Ale jak tam się dostaniesz, Carl? Doskonale! Ten helikopter transportowy zabierze na pokład wszystkie samochodziki. Nie ma czasu do stracenia, superciężarówko. Wow! Hej, dzieciaczki, zobaczcie! Superciężarówka już leci! Możecie być spokojni, zaraz was uratuję. Wow! Niezłe lądowanie, superciężarówko. O, o, dzieciaczki, pospieszcie się, zanim spadnie więcej głazów.
Gazu, Jerry, spotkamy się na torze wyścigowym. Uff, mało brakowało. Ale zanim wylądujemy na torze wyścigowym, superciężarówka chce wam coś pokazać. Wow! Mamy tutaj całe miasto! Wielkie dzięki, superciężarówko.
O.
Uratowałeś wszystkich!
O, bo, bo. O.
Pa, przyjaciele, do zobaczenia następnym razem! Mamy już letnie wakacje, a nasze małe samochodziki bawią się świetnie w naszym wesołym miasteczku. Już dobrze, mały Macie. Nie każdy lubi diabelski młyn. Za chwilę będziesz z powrotem na ziemi. O nie, to wygląda na niebezpieczną sytuację. Amber, obawiam się, że nie mamy czasu do stracenia.
O.
Cześć, Carl. Mam złą wiadomość. Nasze małe samochodziki utknęły na diabelskim młynie.
O. O.
Nie ma czasu do stracenia. Musimy jak najszybciej uwolnić nasze małe samochodziki. Wybrałeś tą transformację? To świetny pomysł!
Tylko jak tam wjedziesz, superciężarówko? Przydałaby się pomoc Toma, ale on jest uwięziony u siebie w domu, bo odcięli mu elektryczność. To działa! Hej, Tom! Superciężarówka potrzebuje twojej pomocy. Będziemy potrzebować mnóstwo energii słonecznej, żeby zasilić nasze całe miasto. Już dobrze, mały Macie. Superciężarówka właśnie się tym zajmuje i zaraz wszystko będzie działać. Superciężarówko, zmagazynowałeś tyle energii, że dzieciaczki będą mogły się tu bawić przez cały dzień. Dziękujemy ci. Bawcie się dobrze i do zobaczenia następnym razem.
Hej, dzieciaczki, idealny dzień, żeby pojechać na plażę.
Uh-huh.
Co się stało?
Ah.
O mój Boże, ile tu wodorostów! W takich warunkach nie da się plażować. I co z tym zrobimy?
Mm.
Mm.
Kita ba?
Oh, karapi. Mom makarabata.
Ba pe pa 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 ba di ba.
Masz rację, mały Macie. Gdybyśmy tylko mieli kosz na śmieci, zebralibyśmy te wszystkie wodorosty i posprzątali.
Oh. Oh.
Oh.
Kamimbo.
Hmm? Alila, rapati. Oh, karapi. Hmm?
Zgadza się, mały Franku.
Hehe.
To jest zadanie dla super ciężarówki.
Ah. Haha.
Hej, Carl, zobacz, ktoś z miasta samochodów cię potrzebuje. Możesz przyjechać? Doskonale, zatem do sekretnej jaskini. Dzieciaczki jechały na plażę, ale cała plaża jest w wodorostach. One muszą być posprzątane. Masz jakiś pomysł? Śmieciarka? <laughs> To będzie idealne.
Wow, superciężarówko, wyglądasz fenomenalnie. A teraz jedźmy na plażę i pomóżmy naszym dzieciaczkom. Dobry pomysł, superciężarówko. Zabierzmy ze sobą te grabki. Spójrzcie, dzieciaczki, superciężarówka tu jest.
Oh. Ha. Ehe. Araba hala.
Mobile
Doskonale, teraz wy też możecie pomóc.
Hmm? Oh.
Wow, aleście to szybko zrobili.
Itaba da.
Wszystkie wodorosty zostały posprzątane.
Bide da da
Masz rację, mały Benio. Twój tatuś może je wykorzystać u siebie na farmie. Wielkie dzięki za pomoc, superciężarówko.
Wow.
I wam też, dzieciaczki. Spisaliście się na medal. Do zobaczenia w następnym odcinku.